Jak wygłuszyć mieszkanie? Są jakby dwie szkoły. Albo możemy zastosować rzeczywiście taką specjalną wełna mineralna, która jest bardzo, bardzo zbita, taka bardzo sprasowana, dzięki czemu akustyka tej pianki jest dużo, dużo lepsza, więc można też tego typu płytą wyłożyć ścianę. Lub są też takie specjalne maty akustyczne wygłuszające, ale tak naprawdę jednym z najlepszych metod, jeżeli chodzi o wygłuszanie ścian, są nawet tego typu właśnie rozwiązania, jak ja mam tutaj z tyłu za sobą, czyli tapicerowana ściana. Są też specjalne kształty z różnych takich materiałów utwardzanych, chociażby takie dekoracyjne kształtki w różnych kolorach i wzorach ma Fluffo Fabryka Miękkich Ścian. I oni mają po prostu elementy, które się mocuje na ścianę i w bardzo fajny sposób tą ścianę wygłuszają. Jest jeszcze firma bodajże szwedzka albo duńska, która oferuje specjalnej takiej, to jest, żeby ci nie skłamać, wełna drzewna, sprasowana wełna drzewna, która też ma różne wzory i kolory.